Bielawska Spółdzielnia Mieszkaniowa przygotowuje się do kolejnego sezonu grzewczego. Zakupiona została już odpowiednia ilość opału, a ciepłownie są regularnie serwisowane. Prezes Bielawskiej Spółdzielni Tadeusz Derenowski podsumował także poprzedni sezon grzewczy.
Nie był to trudny sezon, nie mieliśmy jakichś poważniejszych awarii. Jeżeli coś musimy wymieniać, no to są rzeczy, które zużywają się na co dzień po prostu. Ciepłownia na przykład ma już ponad dwanaście lat. No i są rzeczy, które trzeba było wymienić, koryta do sypu węgla, czy taśmociąg naprawić. Przede wszystkim trzeba serwisować na bieżąco i sprawdzać wszystko. Także nie, nie było żadnych problemów. Podobnie też nie było problemu z kotłowniami lokalnymi. Też one są serwisowane co miesiąc. W razie potrzeby są wymieniane niektóre elementy. No, w kotłowni w Pieszycach trzeba było wymienić pewne elementy kotła, bo też się zużyły. No zresztą ta w Pieszycach i na Grabskiego w Bielawie mają prawie trzydzieści lat i tutaj już musimy myśleć w najbliższej przyszłości o ich modernizacji, żebyśmy nie, nie byli zaskoczeni i żeby następne sezony były również bezawaryjne. Co ciekawe, notujemy we na wszystkich tych systemach zmniejszenie zużycie ciepła, ale to jest głównie korzystniejsze warunki atmosferyczne, prawie półtora stopnia była średnia temperatura w sezonie wyższa, no i sezon trwał o dziewiętnaście dni krócej. Natomiast jeżeli chodzi o najbliższy sezon, też jesteśmy w stu procentach przygotowani do tego sezonu. Wszystkie urządzenia zostały sprawdzone, w, po prostu tam, gdzie trzeba było jakieś naprawy dokonać, zostały naprawione. A najważniejsze, że jak widać za mną, mamy bardzo dużo węgla, jak nigdy, ponad, ponad pięć tysięcy dwieście ton. Zużywamy około osiem, osiem i pół tysiąca ton, czyli mamy gdzieś do końca lutego, może i marcu zabezpieczenie węgla. Co najważniejsze, ten węgiel ustabilizował się na niższej cenie, prawie połowę taniej niż te najwyższe ceny, jakie notowaliśmy w dwudziestym drugim roku. Jest, jest dostępny, jest to polski węgiel bardzo dobry. Także tutaj też nie, nie spodziewałem się żadnych problemów i kotłownie lokalne też te gazowe są przygotowane do sezonu zimowego i powinno wszystko dobrze funkcjonować, nie powinno być żadnych przerw w dostawach. Jedyna rzecz, która teraz zostaliśmy poinformowani, to że spółka B A R wymienia część sieci cieplnej na osiedlu południowym i będą przerwy w dostawach ciepłej wody. dwudziestego dziewiątego, jeżeli dobrze sobie przypominam, będzie jednodniowa przerwa dla całego osiedla południowego i osiedla przy ulicy Baczyńskiego. Natomiast w związku z tym, że ta sieć jest wymieniana w rejonie budynku jeden, dwa, trzy, to te budynki, jak tam nam oświadczono, mogą mieć przerwę aż do dwudziestego piątego września. Norwida osiem też. Norwida jeden, dwa, trzy i Norwida osiem może być ta przerwa ponad trzy tygodnie. No, rozmawiamy i bar też obiecuje, że będzie robił wszystko, żeby ją możliwie najwięcej skrócić. Także wszystko jest dobrze i nie powinno być żadnych obaw co do sezonu i co do ceny kosztów ogrzewania z uwagi na niską cenę węgla.